Dziś pokażę Wam koło do mojej wiertarki W S piętnaście. Kupiłem sobie kiedyś wiertarkę i jako złom za niewielkie pieniądze i brakowało po prostu takiego koła. Wziąłem sobie po prostu dwa kawałki tekstolitu. Jeden był o grubości załóżmy pięćdziesięciu milimetrów, drugi o grubości dwudziestu milimetrów i tu za pomocą czterech śrub M dziesięć połączyłem, a w środek włożyłem tulejkę o średnicy chyba szesnaście milimetrów z kanałkiem i w środku na trzpieniu przetoczyłem wszystkie te kanałki pod kliny, mniejsze, większe, jeszcze większe i największe koło, i koło jest gotowe. I dzięki takiemu kołu z tekstolitu wiertarka jest sprawna i pracuje. Dziękuję.